No to witam Was wszystkich na tym treningu drugim, jeżeli chodzi o powrót do formy, tak żeby na spokojnie sobie wrócić do tej lepszej sprawności i od czegoś zacząć. Nie to, żeby zaczynać po prostu z grubej rury, jak to się mówi, tylko żeby zacząć sobie pomalutku, w domowym zaciszu. Nawet jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, to zacznij sobie od takich treningów. Naprawdę zobaczysz, że powolutku będzie coraz lepiej. Oczywiście, jeżeli to dla Ciebie będzie mało, masz taką szansę, to sobie powtórz drugą serię, a jeżeli nie, to sobie spokojnie zostaw to na następny trening. Zaczynamy sobie od kociego grzbietu. Tylko zwróć na to uwagę, że tu robię pełne ruchy, czyli koci grzbiet idzie sobie w jedną i drugą stronę. I po tym od razu zobaczymy sobie taki ruch, żeby oddychać brzuchem. Popatrzcie. Oddychamy sobie w taki sposób brzuchem, żeby on się spinał bardzo mocno. Zobacz sobie ten pierwsze nagranie, tam tłumaczyłem mniej więcej, o co to chodzi, jak się napina ten brzuch. Tu już nie będę przypominał. No i wychodzimy sobie tak, żeby prawa ręka, lewa noga wychodziła sobie do przodu i do tyłu i trzymamy sobie tą pozycję na spokojnie. Takie niby nic, a jednak fajnie to działa wszystko. Tak właśnie, żeby ten cały core, czyli rdzeń, te mięśnie brzucha się wzmacniały powolutku. Jeżeli bolą Ci plecy, no to świetne ćwiczenie właśnie, żeby zacząć działać tym brzuchem i nauczyć się go napinać, bo to jest podstawa. Więc sobie podziałamy sobie tutaj spokojnie. Pamiętaj, wychodzimy, nie podwiń troszkę biodro, bo możesz odwijać. Przytrzymaj, poddychaj chwilę. I przechodzimy sobie dalej. I teraz bardzo ważne ćwiczenie, jeżeli chodzi o tylną taśmę, czyli te mięśnie, które są z tyłu na udzie. Oczywiście łydki też tu fajnie ciągną lub pod kolanem. A może być wszystko, tylko najważniejsza sprawa jaka jest. Tutaj plecy mają być proste, wychodzimy na początku z pleców, dopiero później prostujemy sobie nogi. I zwróć na to uwagę, pięty idą na podłogę. Jeżeli nie dasz rady sobie dać pięty na podłogę, no to obserwuj sobie, bo z treningu na trening na pewno będzie trochę luźniej, więc na spokojnie. Kolejne ćwiczenie, dajemy sobie już nogę tam, gdzie jest dłoń. Zwróć na to uwagę, żeby te plecy były proste. Biodro idzie do dołu, kolanko szeroko. I teraz skręcamy tułów, noga z tyłu się prostuje, jeżeli oczywiście dajesz radę. I wtedy dopiero ta ręka ląduje sobie wysoko do góry. Tylko nie za siebie, żeby czuć plecy, tylko właśnie, żeby to było jako dekoracja. Skręt tułowia to jest fajna sprawa. Oddychamy brzuchem oczywiście w tej pozycji. To już o tym wiesz z pierwszego nagrania. Nie będę się powtarzał.
No i oczywiście druga strona jest to samo. Przygotuj tę pozycję, biodro jest w dole, jedna linia z tyłu, noga jest prosta, bo dlaczego by nie? No i teraz skręt tułowia, oddychamy brzuchem i wychodzisz tak, tylko żeby ręka była pionowo do góry. Ale skup się na oddechu, bo to jest bardzo istotne. No i na tym skręcie. Na pewno zobaczysz takie niby nic, takie to jest niby nic właśnie, a jednak działa i jest moc, bo właśnie o to chodzi. Pamiętaj, od małych rzeczy się zaczyna. Przechodzimy dalej, bo dzisiaj sobie zrobimy trochę więcej już ćwiczeń, więc możemy przejść sobie na plank. Plank na kolanach, podwiń to biodro, bo pewnie będzie się odwijało, więc na razie musimy robić to w tej pozycji i oddychamy znowu brzuchem. Tu się utrzymamy tego oddechu, skup się na tym. Jeżeli nauczysz się fajnie oddychać na początku, to w innych ćwiczeniach będzie już o wiele, o wiele łatwiej. Także sobie tutaj trzymamy jeszcze chwilę. Jeżeli barki tu puszczasz właśnie, wypchnij to łopatki do góry. I pamiętaj jeszcze jedno, że ta głowa, żeby ona nie wisiała, jeżeli tam ci wisi, no to wiadomo, że daje do góry troszkę, bo wiadomo, że tak będzie lepiej. Tu możemy sobie tak trzymać cały dzień, ale to nie o to chodzi. Daj sobie jeszcze czas i szansę. No i teraz odpoczynkowe, to będzie chyba dla Was najlepsze, bo tutaj fajnie odpoczywa cały kręgosłup, czoło oparte o matę, szeroko kolana i oddychamy tak samo. Dzisiaj to jest taka sesja oddechowa. Taki mini pilates, ale świetnie się sprawdzi. Więc tutaj sobie oddychamy na spokojnie. Nigdzie się nie śpiesz, bo po co? No i tyle na dzisiaj. Jeżeli oczywiście masz jakieś pytania, do mnie napisz. A tymczasem widzimy się już na następnym nagraniu. Trzymaj formę, regularność, a zobacz, że będzie dobrze. Cześć!